Ja poznałam Nikę w Katowicach, w takim akademiku. Nika przyjechała na początku wojny. Ja tam już pracowałam i zajmowałam się właśnie tym budynkiem.
Ten akademik przyjął więcej niż 400 osób z Ukrainy i właśnie oni potrzebowali takich osób, koordynatorów, koordynatorek budynku, też z językiem angielskim, ukraińskim. Jak sytuacja się uspokoiła, zaczęliśmy pracować też z Olą, ale bardziej po prostu pod tym kątem, że organizowaliśmy różne imprezy, eventy.
Społecznościowe.
Tak, dokładnie. I zrobiliśmy razem chyba z 50 tych różnych eventów i naprawdę było bardzo pięknie.
Ciekawe, że jesteśmy różne od siebie, mamy różne charaktery, ale bardzo się uzupełniamy i rozumiemy się bez słów.
Si.
Tak. Możemy dzięki temu nauczyć się czegoś od siebie.
No ja się uczę właśnie tej empatii, że trzeba podchodzić do ludzi z taką otwartą duszą. No jest bardzo dużo rzeczy, które jest dla mnie po prostu nowymi i ja nigdy się nie spotykałam w życiu z tym. No myślę, że ta taka moja tak, odporność, nie wiem, ona też wynikła z powodu wojny, takich trudnych czasów, że po prostu trzeba być taką spiętą. I na przykład Ola jest moja pierwsza w ogóle przyjaciółka za granicą tak naprawdę. Serio, serio, tak.
Nie wiedziałam. Moje pierwsze wrażenie o niej było, no bohaterka.
O. <laughs>
<laughs>